Dzień dobry, witajcie, cześć, fizjoterapeuta Konrad w nagraniu o punktach spustowych. Punkty spustowe to niewielkie obszary w mięśniach, które po naciśnięciu wywołują ogromny dyskomfort u pacjenta. Wynikają z nadmiernego napięcia mięśniowego, a ich leczenie wymaga wprawy i zrozumienia przyczyny dolegliwości. Pomaga jednak masaż oraz zabiegi fizykoterapeutyczne. W tym nagraniu krótko o tym, jak zlokalizować punkty spustowe w mięśniach, dlaczego pojawiają się one w naszym ciele, co jest ich przyczyną oraz które techniki są najbardziej skuteczne w terapii punktów spustowych. W jaki sposób przeprowadzić masaż punktów spustowych w domu. Czym są punkty spustowe? Travell oraz Simons, czyli pierwsze osoby, które zajmowały się badaniem punktów spustowych, tak zwanych TriggerPoint, określili je jako małe węzły przykurczu w tkance mięśniowej. Są to niewielkie obszary, zwykle wielkości fasolki, o zwiększonym napięciu mięśniowym i sztywności. Po nacisku w punkt spustowy pacjent odczuwa tępy i promieniujący ból o dużym natężeniu. Główną przyczyną bólu punktów spustowych jest nadmierne napięcie mięśniowe. Może ono jednak wynikać z wielu różnych przyczyn. Najczęściej mówi się o chronicznym zmęczeniu, zbyt dużym wysiłku fizycznym, długotrwałym stresie, przebytych chorobach, wadach postawy czy złych nawykach, na przykład nieprawidłowej postawie przy biurku oraz braku aktywności fizycznej. Najczęściej punkty spustowe występują w obszarze przyczepów lub brzuśca mięśnia. Lokalizuje się je na całym ciele, od karku, szyi czy przedramion, aż po brzuch, plecy, pośladki czy uda. Guzki takie mogą, ale nie muszą przyczyniać się do innych dolegliwości. Czasem powstanie punktów spustowych powoduje również bolesne miesiączki, biegunki, zawroty oraz migrenowe bóle głowy, bezsenność czy zespół jelita wrażliwego. Rodzaj i mechanizm powstawania punktów spustowych. Istnieją różne teorie na temat przyczyny tego problemu. Najbardziej prawdopodobna mówi o tym, że punkty spustowe powstają w wyniku przykurczu niewielkiej części mięśnia, powodując niedokrwienie tkanek i wydzielanie między innymi kwasu mlekowego. Niedokrwienie powoduje ból w obrębie punktu spustowego oraz tak zwany ból rzucający zlokalizowany w zupełnie innym miejscu, zgodny jednak z pewnym wzorcem. Ze względu na dolegliwości, które wywołują, wyróżniamy punkty spustowe aktywne, wywołują one ból zarówno w trakcie ucisku, jak i przy spoczynku, oraz utajone, dolegliwości bólowe pojawiają się dopiero po uciśnięciu napiętego miejsca w mięśniu.
Jak zlokalizować punkt spustowy? Lokalizacja punktów spustowych wymaga dużego doświadczenia. Dlatego też dobrze jest udać się do profesjonalnego fizjoterapeuty, który z łatwością wykonując odpowiednie badania znajdzie bolesny punkt w Twoim ciele i zniweluje go. Możesz też spróbować zlokalizować punkty spustowe samodzielnie. W jaki sposób? Opuszkami palców dokładnie zbadaj mięsień, szukając w nim obszarów, które charakteryzują się większą tkliwością, sztywnością czy napięciem. Następnie uciskaj te miejsce mocniej i w różnych kierunkach. Szukaj takich punktów, które powodować będą u Ciebie ból nie tylko w miejscu ucisku, ale też ten rzucający do innych miejsc w ciele. Nie musisz lokalizować w mięśniu zgrubienia, w niektórych przypadkach będzie Ci trudniej znaleźć ze względu na jego niewielki rozmiar. W skrócie, punkt spustowy charakteryzuje się zwiększoną twardością, sztywnością mięśnia w porównaniu z jego resztą, większą nadwrażliwością przy normalnym ucisku, bólem promieniującym, inaczej rzutowanym, na przykład punkt spustowy na karku, może wywoływać nieprzyjemne dla pacjenta migreny. Terapia punktów spustowych. Do terapii punktów spustowych należą ucisk punktów spustowych, nakłuwanie punktów spustowych, techniki masażu leczniczego, techniki powięziowe, rozciąganie, igłoterapia, pinoterapia czy terapia narzędziowa oraz fizykoterapia. W terapii punktów spustowych często wykorzystuje się takie zabiegi jak laseroterapię, prądy czy ultradźwięki, a także czasem techniki relaksacyjne. Automasaż jako forma niwelowania punktów spustowych. Istnieją również domowe sposoby na punkty spustowe. Najskuteczniejszym z nich jest automasaż, który z powodz- który z powodzeniem przeprowadzisz w domu. Dzięki masażom domowym jesteś w stanie nie tylko częściej masować przykurczone mięśnie, ale też dostosować siłę oraz częstotliwość terapii do własnych potrzeb. Mobilizacje uciskowe. Jest to technika, która polega na wywoływaniu nacisku na punkty spustowe. Przez około dziesięć sekund uciskaj bolesny obszar, wywołując niedokrwienie, a następnie pozwól mu się rozluźnić przez około minutę lub więcej. Wywoła to przekrwienie tkanek, ich odżywienie i rozluźnienie, co przyczyni się do niwelacji punktu spustowego. Z każdym do kolejnym uciskiem możesz stopniowo zwiększyć siłę. Rozluźnianie pozycyjne. Jest to technika podobna do poprzedniej, polegająca na ucisku tkliwych miejsc. Uciskamy jednak przez dziewięćdziesiąt sekund, szukając w tym czasie pozycji ciała, która spowoduje zmniejszenie, a nawet kompletny zanik dolegliwości bólowych. Masaż wibracyjny. Możesz go wykonać w domu z pomocą specjalnego urządzenia. Nie sprawdzi się on jednak w każdym przypadku. Wibracje mogą nie dotrzeć do punktów spustowych osadzonych głębiej. Wtedy koniecznie będzie wizyta u specjalisty, na przykład na, na tak zwany masaż tkanek głębokich.
Leczenie punktów spustowych, podsumowanie. Bóle głowy, mięśni, bezsenność. Punkty spustowe potrafią wywoływać wiele niezwiązanych na pierwszy rzut oka z nimi innych dolegliwości. Jednak ich prawidłowa terapia oparta głównie na masażu przynosi szybkie i widoczne rezultaty. Zniwelowanie bólu następuje od razu, a długotrwałe efekty widoczne są już nawet po kilku tygodniach od rozpoczęcia terapii. Pozdrawiam, dzięki, cześć!